Nie płacz, kwiatuszku, tylko wyjedź do Polski. Dopiero zobaczysz, co to jest cyrk. Jeśli krytykujący współczesną Wielką Brytanię Polak musi czym prędzej opuścić wyspę, to dokąd mają jechać ci wszyscy Brytyjczycy krytycznie patrzący na Anglię? Jedną implozję w tym roku już zaliczyliśmy. Widzicie, łatwo tak doradzać, kiedy ma się więcej chromosomów niż prowadzący. Narysuję wam, w czym leży problem. To jest współczesny brytyjski przedsiębiorca, człowiek, który od roku 5-10 lat prowadzi na terenie Wielkiej Brytanii własny biznes. No i dzisiejszy przedsiębiorca ma na głowie problemy, o których przedsiębiorca sprzed 3 lat nawet by nie pomyślał. Jak choćby rachunki za prąd, dwucyfrowa inflacja i 50% dochodu topionego w podatkach, opłatach i pozostałych znacznikach rządowych chciwych łap. Ten tutaj to przeciętny brytyjski mieszkaniec. 12 godzin dziennie w pracy, na głowie 2 kredyty, żona, dzieci, pies. Celowo mówię mieszkaniec Wielkiej Brytanii, a nie Brytyjczyk, bo rodowici Brytyjczycy są akurat na wyginięciu, tak jak w Polsce język polski. No a to jest przeciętny brytyjski pan Ziółko. O polityce nic, o zarobkach nic, natomiast o dodatku na każdego nowego noworodka wszystko. Pan Ziółko być może nie wie, gdzie znaleźć pracę, ale doskonale wie, gdzie na ulicach brytyjskich miast kupić tanie uszczęśliwiacze. Ostatnio na ulicach Wielkiej Brytanii było tak gorąco, że lokalny, mocno spizgany pan Ziółko próbował prąd wepchnąć z powrotem do kontaktu. No więc co łączy tych trzech typów? Zarówno przeciętny brytyjski zjadacz chleba, przeciętny brytyjski przedsiębiorca oraz przeciętny pan Ziółko żyją w kraju, który w tym roku pobił kolejny rekord. Wielka Brytania jako jeden z niewielu krajów na świecie i jako jedyna wśród 5 największych ekonomii tego świata w 2023 roku może pochwalić się kurczącą się gospodarką. Poważnie, brytyjska ekonomia jako jedna z nielicznych gospodarek świata przez cały 2023 wyłącznie rosła. Odwrotnie rosła. No i w Wielkiej Brytanii w tym momencie idzie do tego stopnia odwrotnie dobrze, że w drugim kwartale 2023 roku wyprzedziła nas gospodarka Indii. A wszystko to, a w zasadzie większość tego dzięki niemu. Ten tutaj na obrazku to indyjski ekonomista Rishi Sunak. A jak na indyjskiego ekonomistę z Netflixa przystało, Rishi Sunak jest premierem Wielkiej Brytanii. Przecież to całkowicie naturalne. Przecież ile razy w historii prezydentem Ameryki był Niemiec? Ile razy Koreą Południową rządził Francuz? A ile razy Wiedźmin położył miecz na słowiańskim asfalcie? No ile? Ale rysujemy dalej. Do naszego obrazka warto dorzucić fakt, że Wielka Brytania to pierwszy kraj w historii Unii Europejskiej, który opuścił Unię Europejską. Zrobił to po to, aby nie kopiować błędów Unii Europejskiej, nie dawać sobie na siłę wciskać przybyszów na łódkach oraz na tyle, na ile to możliwe, zamknąć się we własnym świecie. Efekt jaki jest, każdy widzi. Wielka Brytania w przeciwieństwie do innych krajów Unii Europejskiej od 3 lat nie zmaga się z żadną inflacją. Powaga, kiedy wy tam w tej Europie płacicie 2 razy więcej za chleb, to brytyjska telewizja mówi, że drastyczna utrata siły wartości nabywczej pieniądza to nie jest żadna inflacja, tylko Kryzys kosztów utrzymania. To nie jest wina rządu, że przez 2 lata wypłacał ci pieniądze za siedzenie w domu, a teraz w Wielkiej Brytanii wszystko kosztuje 3 razy więcej. To nie jest wina indyjskiego ekonomisty, że w ciągu 2 lat na rynku pojawiło się 3 razy więcej pieniędzy znikąd. No jak? Przecież to wszystko przez ten niesprawiedliwy kryzys kosztów utrzymania. To on wam wszystko zabiera i pożera wasze oszczędności. Zapamiętajcie to słowo. Kryzys. Albo może trochę bardziej profesjonalnie. Pech. No bo pech ma to do siebie, że zawsze pojawia się znikąd. Nie jest niczyją winą i trzeba go wyłącznie przeczekać. Do osób, które w tym roku za te same produkty i te same usługi płacą 60% więcej niż rok temu. Premier Wielkiej Brytanii ma bardzo ważne przesłanie. Musimy to po prostu przeczekać. Tak się po prostu czasem dzieje. Niedobry kryzys kosztów utrzymania. Szlag by trafił tego pecha. No i słowo kryzys działa też w innych dziedzinach. To, że do Wielkiej Brytanii wpływają niekontrolowane łodzie z lekarzami na pokładzie, to również nie jest niczyja wina. Postbrexitowa telewizja mówi, że za wszystko odpowiedzialny jest kryzys imigracyjny. Kryzys, no! Szczęśliwie mamy w Wielkiej Brytanii ogromną ilość pubów, gdzie można napić się piwa, obejrzeć mecz i w pijackim amoku zapomnieć o wysokich rachunkach za wszystko. No bo co innego można z takimi rachunkami zrobić? No przestać płacić? Najbardziej w tym wszystkim lubię sąsiada, właściciela warsztatu samochodowego w Lincoln. Lubię też mieszkającego z nim syna, który 2 lata temu rozpoczął pracę w zakładzie karnym. Ojciec w czasach pandemii swój warsztat zamknął, choć wcale nie musiał. A z lokalnego urzędu miasta wyciągnął 30 tysięcy funtów tytułem pomocy w walce o ratowanie upadających brytyjskich biznesów. Dziś jego syn narzeka, że robota w zakładzie karnym ledwo wystarcza mu na opłacenie rachunków. Tak wszystko nagle podrożało. No i ojciec tego syna uważa kryzys kosztów utrzymania za ogromną niesprawiedliwość, o czym nawet głośno wypowiedział się ostatnio w lokalnej telewizji. Nakrzyczał na człowieka z mikrofonem, że rząd okrada jego rodzinę. Jak tak można?
Podczas kiedy bezrobotny kierowca znowu rozmawia sam ze sobą, ja ponownie robię zakupy przez internet, używając Letyshops. Letyshops to serwis cashback, który współpracuje z ogromną ilością sklepów online, zarówno w Polsce, jak i w Wielkiej Brytanii. Kupując online za pośrednictwem tej platformy sprawiam, że mniejszy lub większy procent wydanej gotówki zawsze wraca na moje konto. Letyshops odpalam za każdym razem, kiedy w szafie robi się miejsce na nowy ciuszek, a Benefit krzyczy, że widział nowy obiektyw i kiedyś mi za niego na pewno odda. Sam proces odzyskiwania pieniędzy za zakupy jest banalny. Loguję się na Letyshops, przechodzę do interesującego mnie sklepu, kupuję sobie prezent, a cashback automatycznie nalicza się na moim profilu. Dzięki temu, że Letyshops współpracuje z ponad 3000 sklepów online, w tym serwisami turystycznymi, w tajemnicy przed Benefitem zabukowałam między innymi zasłużone wakacje i hotel. Po wszystkie szczegóły zapraszam do linku w opisie do filmu.
No ale wyjdźmy poza to, co serwuje nam lokalna brytyjska telewizja. W myśl zasady, za błędy rządzących płacą rządzeni, na początku lipca Bank Anglii po raz kolejny podniósł stopy procentowe. Po co? Zapytaj telewizor, bo narracja w brytyjskim telewizorze mówi bardzo wyraźnie. Tylko w ten sposób pokonamy szalejącą od dłuższego czasu kryzys kosztów utrzymania. Wyższe stopy procentowe oznaczają, że jeśli w czerwcu nie było cię stać na kredyt hipoteczny na własny dom, bo miesięczne raty wychodziły za wysokie, to w lipcu Bank Anglii zrobił absolutnie wszystko, co w jego mocy, aby na ten dom jeszcze bardziej nie było cię stać. I tak właśnie w postbrexitowej Wielkiej Brytanii napędza się gospodarkę, czyniąc wszystko 3 razy droższym. Szczęśliwie w lipcu z ulgą odetchnęli brytyjscy emeryci. Chwała rządowi! Rachunki za prąd są o 7% tańsze. I choć nadal są one rekordowo wysokie i nigdy w historii tego kraju takie nie były, to słowem kluczowym jest tutaj wyraz taniej. Jeszcze w czerwcu wszyscy zgodnie piszczeli, że coś tutaj nie do końca gra. Dlaczego pomimo energetycznej niezależności Wielka Brytania ma jedna z najwyższych cen prądu na świecie? Na szczęście brytyjska telewizja zawzięcie tłumaczyła, że to wszystko to przez tę kreskę. Ta kreska to wina Putina. Logiczne! Anglia jako kraj najbardziej niezależny energetycznie od Rosji po rozpoczęciu wojny na Ukrainie podniosła ceny za prąd do najwyższych w historii. A już na pewno najwyższych na świecie. Natomiast to, czego brytyjska telewizja nigdy nie pokazywała i na pewno nigdy nie pokaże, to ta kreska. Narysuję. Kolor biały użyty zupełnie przez przypadek. Ceny energii w Wielkiej Brytanii po rozpoczęciu wojny na Ukrainie poszybowały w kosmos, bo od kilkunastu lat mamy jeden z najsłabszych i najgorzej zorganizowanych rządów Wielkiej Brytanii. Rząd, który totalnie nie ogarnął tematu Brexitu. W ogóle nie poradził sobie z koronawirusem. Totalnie nie udźwignął tematu lekarzy kardiologów u wybrzeży Wielkiej Brytanii. I do dzisiaj totalnie nie ogarnął tematu Ukrainy. Po czym wnoszę? No choćby po tym, że ilekroć zaistniało w kraju nowe wydarzenie, to natychmiast następowała wymiana premiera i całego jego gabinetu rządowego. Chaos polityczny, jaki odpitolił się na wyspach w 2022 roku, wyraźnie pokazuje, że w rządzących nie ma ani grama woli, aby wprowadzić jakieś przełomowe zmiany. Choćby takie zmiany, na jakie od 7 lat czeka połowa tego narodu. Niestety rząd, niczym przeciętny brytyjski beneficiarz, wychodzi z założenia, że większe wydarzenia najlepiej cicho przesiedzieć. Czy brytyjska telewizja kłamie? Skądże znowu? Brytyjska telewizja czasem po prostu nie mówi prawdy. Od 2016 roku żadna telewizja w Wielkiej Brytanii nie powiedziała swoim odbiorcom, że na świecie istnieje coś takiego, co starsi ludzie od zawsze nazywali konsekwencjami. Nie można głosować za opuszczeniem największego bloku handlowego na świecie i jednocześnie oczekiwać rosnącej gospodarki. Nie można oczekiwać, że budując barierę na drodze my, reszta świata, świat nadal będzie chętnie tu przyjeżdżał i zostawiał pieniądze. Założenie blokady na zagraniczną konkurencję wcale nie oznacza, że się z tą konkurencją wygrało. Chcecie przykład?
Dobra, już rysuję. To jest Elon Musk, mało znany komu światowy przedsiębiorca. Przed Brexitem miał w planach postawić w Wielkiej Brytanii jedną z największych fabryk produkujących baterie do samochodów. Baterie do samochodów, pff, niech spierda. A to jest Berlin, takie małe miasto w Niemczech, w którym Elon ostatecznie swoją fabrykę postawił. Dlaczego Niemcy, a nie Wielka Brytania? Bo Brexit w oczach wielu inwestorów momentalnie awansował Anglię do rangi kraju niestabilnego. Takiego, który nie rozumie, co właśnie zrobił. Totalnie nie ogarnia, co zrobi dalej. I ostatecznie wielu inwestorów przypięło mu łatkę kraju niestabilnego. No dobra, ale chrzanić Muska i tą jego fabrykę baterii. Problem w tym, że podobnie do niego pomyślał każdy duży inwestor trzymający pieniądze i biznes na terenie Anglii. No i obecnie przez te odrobinę za wysokie ceny prądu, przez te troszeczkę niedorzeczne wysokości podatków, duże firmy zaczynają powoli zmieniać Londyn na Hiszpanię i Portugalię. Dlaczego? Bo żeby w tych krajach kupić mieszkanie, nie trzeba zaciągać kredytu o nazwie na trzy życia, poproszę. Pogoda wydaje się troszkę mniej depresyjna, a prąd nie kosztuje tyle, jakby był z domieszką złota. I ja osobiście myślę, że jest jednak sposób, jak tych wszystkich inwestorów zatrzymać na wyspach. Nie próbowaliśmy z nimi jeszcze tego, co idealnie sprawdzało się w przypadku brytyjskiej służby zdrowia. A gdyby tak każdego dnia po 20 zacząć im klaskać. No dobra, patrzycie na ten obrazek i zastanawiacie się, czy wyspy naprawdę zaczęły tonąć w śmierdzącej kupie? Czy Wielka Brytania naprawdę upada? A jeśli tak, to dlaczego tak się dzieje? No cóż, może w polskich mediach tego nie słychać, ale w tym roku Brytolki naprawdę bardzo głośno narzekają na ceny mieszkań. Nie tylko na koszt zakupu własnych czterech ścian, ale także na koszt wynajmu czterech ścian. Zarówno kilkunastoletni Chris, jak i podstarzały Caden mówią jednym głosem. Mama przez całe życie będzie nam robiła pranie. Część ludzi, których znam osobiście, pod naciskiem miesięcznych opłat za czynsz, uciekła z Londynu, a następnie przeniosła się do Manchesteru i do Birmingham. No i część z tej części znajomych twierdzi po roku mieszkania poza Londynem, że przeprowadzka na północ Anglii to w dłuższym terminie żadne rozwiązanie. Ani Manchester, ani Birmingham w ich opinii nie udźwigną biznesu, który uciekł z Londynu, bo północ Anglii to jeszcze nie ten sam poziom pod względem infrastruktury, systemu komunikacji, ani poziomu życia. W skrócie, jeśli na pewnym etapie zakotwiczyłeś swój statek w Londynie, to nagle uświadamiasz sobie, że tak naprawdę nie ma gdzie z niego odpłynąć. I szybko uświadamiasz sobie, że Wielka Brytania składa się tak naprawdę z Londynu oraz jednej wielkiej popłuczyny po średniowieczu. A teraz pora na jedną z najpopularniejszych legend Wielkiej Brytanii, w którą od bardzo długiego czasu wierzy większość mieszkańców tego kraju. Przy szybko rosnących stopach procentowych oraz przy błyskawicznie rosnących cenach kredytów hipotecznych głośno mówi się w tym kraju, głównie na Facebooku i w fabryce rzodkiewki, że ceny mieszkań już za moment spadną, a tym samym staną się przystępne dla przeciętnego brytyjskiego zjadacza chleba. To przecież takie logiczne. Banki muszą przecież na czymś zarabiać, nie? Najemcy mieszkań też muszą na czymś zarabiać, nie? Kogo dziś stać, aby płacić 2,5 tysiąca funtów miesięcznie za wynajem pokoiku w centrum miasta? No więc ja również bardzo lubię tę legendę. Tym bardziej, że w tym kraju wszystko dzieje się dokładnie na odwrót. Najpierw złota porada inwestycyjna głosiła, aby Jeszcze przed Brexitem bardzo szybko sprzedać swój dom, bo po wyjściu z Unii Europejskiej jego cena spadnie tak bardzo, że odkupi się go za 10% wartości. Teraz mówi się, że ceny mieszkań po prostu muszą spaść, bo na wyspach żyje się zwyczajnie za drogo, a ceny wszystkiego rosną szybciej niż wynagrodzenia. No więc legendy legendami, tymczasem Wielka Brytania nadal ma swoją fizykę finansową. Zgodnie z tą fizyką tanio to było w zeszłym miesiącu. A jeśli twoja pensja nie nadąża za podwyżkami cen, to idź sobie na jakiś strajk. Taki sam strajk, na jaki poszli pracownicy służby zdrowia. Taki sam strajk, na jaki poszli pracownicy państwowych kolei, pracownicy poczty, stowarzyszenia lekarskie, no dosłownie każdy. W 2023 roku nie ma chyba w Wielkiej Brytanii takiej grupy zawodowej, która by aktualnie nie strajkowała albo takiego strajku w najbliższym czasie nie planowała. No dobra, ale dlaczego ten kraj sypie się szybciej od pozostałych? Przecież kogo nie zapytasz, to każdy ci powie, że Wielka Brytania jest obecnie zupełnie innym krajem niż była nim 10 albo nawet 5 lat temu. Odpowiedzi są oczywiste. Sęk w tym, że publicznie nigdy ich nie usłyszycie. Dlatego myślę, że warto je narysować. No więc krótko, w 2023 roku Wielka Brytania zalatuje nieświeżym kurczakiem, ponieważ skończył się wolny handel z krajami Europy Zachodniej. Niemal o 90% obcięła się emigracja zarobkowa do tego kraju, bo wprowadzono takie regulacje emigracyjne, że łatwiej jest płynąć do tego kraju łodzią bez paszportu, niż legalnie starać się o prawo do zamieszkania i podjęcia pracy. Bo całkiem niedawno Wielka Brytania wzięła bardzo głośny rozwód, który zamiast uczynić ją bogatszą, kosztuje ją tak naprawdę 100 miliardów funtów rocznie, bo gospodarka Wielkiej Brytanii jest o 4% mniejsza niż byłaby, gdyby ten rozwód nigdy nie nastąpił. Bo w miejscach pracy, których zawsze w tym kraju było pełno, pojawiły się luki w zasobach ludzkich, bo osoby, które mówiły po angielsku i zawsze były chętne do pracy, opuściły ten kraj raz na zawsze, bo miejsce tych osób zastąpił trzeci świat, którego największą ambicją jest zjeść kiełbasę i bochenek chleba w przerwie o godzinie 9. Bo na zawsze zniknęła z tego kraju grupa demograficzna, która chciała coś zmienić i chciała się starać, a ten kraj od dobrych kilku lat nie wynagradza już żadnych starań, bo inwestycje w sektorze zarówno publicznym, jak i prywatnym od 10 lat wyłącznie topnieją. To między innymi dlatego, kiedy jedziesz na wakacje do Polski, to mówisz: wow, jakie tu wszystko jest ładne. A kiedy wracasz do Wielkiej Brytanii, to mówisz: ojej, średniowiecze. Anglia zalatuje nieświeżym oddechem, bo mamy najwyższą od 40 lat inflację na poziomie 11%. Potrzymaj mi piwo, mówi Polska. Żywność oficjalnie podrożała przez ostatni rok o 15, 20, o 70%. Bo prąd brytyjski kosztuje tyle, co dwa prądy w dowolnie wskazanym europejskim kraju. Bo w latach 2020-2022 brytyjska drukarka rządowa wypluwała z siebie pieniądze szybciej niż AK-47 pluje amunicją, bo kazano nam na pewnym etapie przestać chodzić do pracy i wierzyć w cudowną przypowieść o tym, że coś zrobi się samo. Bo nareszcie za wszystkie przestoje w gospodarce obwinić można Tego kolejarza, który jedynym, czego się domaga, to godne zarobki. Natomiast nie wini się już premiera, który na pewnym etapie ze wszystkich ludzi zrobił debili, ani ministra zdrowia, który na którymś tam etapie część z tych ludzi skazał na śmierć. A prawdziwą wisienką na czubku tortu jest rozkrzyczany były polityk Nigel Farage. Od przynajmniej 2 miesięcy facet gęsto pojawia się w licznych mediach, tłumacząc, że Brexit nas zawiódł i zamiast przyciągnąć biznes, zabrał biznes. I mówi to osoba, która przez lata sprzedawała ludziom wyłącznie korzyści wyjścia z Unii Europejskiej, skutecznie zatajając przy tym wszystkie minusy. Brexit to na papierze odzyskana kontrola nad granicami, uproszczone procedury handlowe, niepotrzebnie skomplikowane przez Unię Europejską, więcej pieniędzy na brytyjskim rynku, więcej miejsc pracy, nacisk na rozwój i w ogóle. No i miło jest widzieć, że znaleźliśmy się dokładnie po drugiej stronie kartki z obietnicami. Dokładnie tam, gdzie każdy zdrowo myślący mieszkaniec Wielkiej Brytanii wiedział, że się znajdziemy. No więc to jest obrazek współczesnej Wielkiej Brytanii. W komentarzu napiszcie, czy nie jest zbyt skomplikowany, bo jak coś, to narysuję go jeszcze raz i wyjaśnię. Osobiście bardzo się cieszę, że Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej. Dzięki temu mogła uniknąć wszystkich tych lewoskrętnych głupot typu zakaz rejestracji nowych samochodów spalinowych od 2030 roku, papierowe słomki w restauracjach, obowiązkowe maseczki, szczepionki i inne głupoty. Swoją drogą mam nadzieję, że wszyscy francuscy lekarze, którzy w Unii Europejskiej jednak pozostali, w przerwach pomiędzy paleniem jednego samochodu a drugiego, rzeczywiście piją przez te papierowe słomki i przestrzegają rygorystycznych norm emisji CO2. No mam nadzieję, że to robią, inaczej klimat może nam się naprawdę ocieplić. A współczesna Wielka Brytania? No cóż, nigdy nie jest tak źle, aby nie można jej było użyć jako złego przykładu. Czołem patroni! Pozwólcie, że użyję na was jednego z najcięższych pytań, jakie w mojej opinii jeden człowiek może zadać drugiemu człowiekowi. To takie pytanie terroryzm, na dźwięk którego już sam nie wiem, czy zaczynać z miejsca pisać rozprawkę, czy rzucić starym sprawdzonym, a wiesz, stara bida. Gotowi? To pytanie brzmi, no co tam, jak tam? Jeśli spotkamy się kiedyś przypadkiem w tłumie, to błagam, tylko nie co tam, jak tam. Rada Prezesów Benefitów w tym miesiącu również nie zawiodła. Osobami, które wspierały ten kanał najbardziej, okazali się jak zawsze Łukasz N. Karol, Roof Done Right Ltd, Paweł Kozłowski, Krzysztof Bryja, Anna Jakubowicz, Jarosław Góra, Grzegorz Włodarczyk, Paweł Gruca, Marcin Kapak-Kartony i Janusz Pazgan. A na koniec porada roku wyniesiona głównie z komentarzy pod poprzednim filmem. Jeśli na swojej drodze napotykasz wyłącznie samych wrogów, no to znaczy, że idziesz w dobrym kierunku. Do następnego!